Cześć wszystkim i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Monika i w dzisiejszym odcinku przychodzę do Was z haulem zakupowym ze sklepu Light in a Box. Już wcześniej robiłam dla Was haule zakupowe z tego sklepu. Raz mierzyłam normalne rzeczy, drugi raz mierzyłam, z tego co pamiętam, ciuszki na siłownię. A że to było już jakiś czas temu, stwierdziłam, że wejdę i zobaczę, co mają fajnego w ofercie. Zamówiłam tutaj z rzeczy na siłownię, ale mam też normalne ciuchy, są tu też jakieś buty. Jeżeli filmik jak ten Was interesuje, zapraszam do oglądania. Jeżeli jesteście tutaj tylko i wyłącznie dla tych rzeczy na siłownię, to przewincie sobie filmik do końca, dlatego że na samym początku pokażę Wam normalne ciuszki. Jeszcze jak zawsze mam dla Was kod zniżkowy, jest to kod na 15%, jest to Monika15. Ja już teraz Wam pokazuję pierwszą rzecz. Pierwszą rzeczą jest bluza, która myślałam, że jest kurtką, dlatego że na zdjęciu, na modelce wyglądała na bardziej taką grubszą, mięsistą. Myślałam, że to jest taka kurteczka właśnie polarowa. Okazało się, że jest to bluza. Nie narzekam, dlatego że ogólnie bardzo mi się podoba. Jest to crop bluza, która będzie mega fajnie wyglądać do spodni z wysokim stanem. Zresztą zaraz zobaczycie, dlatego że w danym momencie mam właśnie spodnie ubrane z wysokim stanem. Jeśli chodzi o te rękawy, one są takie no dość grube na podszyciu. Na pewno jest taka niespotykana. Wydaje mi się, że jest to 100% poliester. Mam ją w rozmiarze S i już ją na siebie przymierzam. Ta bluza, ona jest naprawdę taka dość krótka. Tutaj ta gumka jest też całkiem ciasna. Wydaje mi się, że jest ona troszkę na mnie za mała. Mogłam ją jednak wziąć sobie w rozmiarze M. Bardzo mi się podoba zestawienie tych kolorów. Wygląda to naprawdę bardzo ładnie. Ja bardzo lubię takie kolory. Myślę, że ogólnie jest fajna. Wam pokazuję następną rzecz. Oczywiście wy jak zawsze zostawiajcie komentarze, co myślicie o tych ciuchach. I tutaj mamy spodnie. Po raz chyba 55. Powiem, że są to spodnie ostatnio w moim ulubionym kolorze. Ja wam co filmik to powtarzam, już pewnie macie dość tego zielonego, bo ostatnio naprawdę bardzo dużo rzeczy kupuję, czy też zamawiam w kolorze zielonym. Spodni zielonych jeszcze nie miałam. Bardzo fajnie będą wyglądać do jakichś ciemnych rzeczy, do ciemnych kurtek, do ciemnych butów, ale również do bieli. Mam je w rozmiarze S, mam nadzieję, że będą na mnie dobre. Są to spodnie z prostą nogawką i jest to jeans, ale nie jest on mega gruby, taki dość cienki. Na dole są wykończone, w sumie nie są wykończone, są one tak po prostu, słuchajcie, ucięte, lekko poszczępione. Bardzo jestem ciekawa, jak będą wyglądać, jeszcze ich nie mierzyłam, mam nadzieję, że będą na mnie dobre. Są naprawdę bardzo, bardzo wygodne. Szkoda, że nie są troszkę wyższe, dlatego że ja lubię takie super wysokie te stany, ale i tak stan jest wysoki, za co następny plus.
Mega fajnie naprawdę się układają w pupie. Rozmiar S jest idealny. Ja słuchajcie, nawet się nie mierzyłam, po prostu zamówiłam S-kę, dlatego że ostatnio jak zamawiam S-ki, one są zazwyczaj na mnie dobre. Na długość też są dobre. Ja zawsze Wam powtarzam, że nie sugerujcie się tym, że czasem spodnie są na mnie troszkę przykrótkie, dlatego że ja jestem dość wysoka, mam 170 cm wzrostu. Zazwyczaj jak zamawiam spodnie, to naprawdę na długość są one na mnie dobre. Te też na długość są idealne. No jeśli chodzi o te spodnie, naprawdę dyszka, bo są przesłodkie, przecudowne są. No i oczywiście no ten kolor to jest, a nie wiem, czy on mi się w ogóle znudzi w tym roku. Dobra, pokazuję Wam następną rzecz. I tutaj ponownie mamy spodnie i są to spodnie skórzane. Ostatnio z Shein zamówiłam sobie spodnie skórzane z ekoskóry. Ja zawsze mówię skórzane, ale są to spodnie z ekoskóry. Ostatnio z Shein zamówiłam sobie bardzo podobne spodnie, ale dzwony, wiecie, z rozszerzaną nogawką. Te są z nogawką taką całkiem prostą. Myślę, że one nie będą takie mega dopasowane przy dole. Choć teraz tak jak na nie patrzę, to już sama nie wiem, a wiecie, ja chciałam, żeby one były bardzo podobne do tych. Po prostu wiecie, żeby miały tą nogawkę prostą, nie zwężaną, taką typowo leginsową. Również są w rozmiarze S. Nic tutaj nie śmierdzi, słuchajcie, są bezwonne, dlatego że wiecie, że często te rzeczy z ekoskóry, jak przychodzą z Chin, mają taki dość specyficzny rybi zapach. Te są naprawdę bezwonne, na szlufki, a więc możemy sobie założyć pasek. Tutaj mają z przodu małe kieszonki, srebrny guziczek. Ja naprawdę bardzo lubię takie spodnie z ekoskóry. Są one mega proste do stylizacji, bo możemy je ubrać do jakiejś oversize'owej bluzy Adidasu, wyglądają mega fajnie, ale możemy też je założyć do jakichś elegantszych butów, do tego marynarka i też będzie zaje fajnie. Dobra, ja już je na siebie zakładam i się Wam pokazuję. Mega fajne. Kurde, ta nogawka jest prosta, taka jak chciałam, żeby była, ale jest dość krótka. Ale jak tak teraz patrzę w lusterko, to muszę powiedzieć, że całkiem mi się to podoba, że wygląda naprawdę okej. Nawet spoko wygląda do tych butów. Zobaczcie, jak one się przepięknie układają w pupie. Bardzo często w takich spodniach z ekoskóry zdarza się, że one nam ten tyłek spłaszczają, dlatego że ten materiał jest dość sztywny. Natomiast muszę przyznać, że te są bardzo, bardzo fajne. Bardzo fajnie wygląda pupa. Ponownie wysoki stan, co ja kocham. Muszę powiedzieć, że wow. Jak wyciągam je, powiem Wam, z tej torebki, to nie sądziłam, że będą wyglądały aż tak fajnie. Tutaj idzie taki pasek przeszycie. Bardzo często taki właśnie pasek przeszyty przez środek wydłuża nam optycznie nogę. Bardzo fajne, stylowe spodnie. Dobra, co tu jeszcze mam? Jakoś nawet nie pamiętam, słuchajcie, że ja taki golfik sobie zamówiłam. Jak mi przychodzi paczka, to dla mnie to jest jak święta, dlatego że Wiecie co, często ja nie pamiętam, co ja w ogóle zamówiłam. Fajny golfik. On ma tutaj na końcach rękawów trzy guziczki. U mnie jeden problem z golfami jest taki, że bardzo często mnie duszą. Słuchajcie, naprawdę bardzo lubię golfy, bardzo mi się podoba, jak one wyglądają do jakichś płaszczy, właśnie adidasów, tego typu spodni. Ale ja nie wiem, czy ja mam problem z tarczycą, czy może też w przyszłości będę miała problem z tarczycą. W momencie, kiedy mam ubrany golf, dostaję taki tutaj jakby nacisk na szyję. Nie wiem, czy wy też tak macie, napiszcie mi w komentarzu, jeżeli tak, czy to tylko po prostu siedzi w mojej głowie i wiecie, nie lubię, jak tutaj mam coś przy szyi, ale zobaczcie, jak noszę jakieś duże łańcuchy, czasem dość ciężkie, to w ogóle mi to nie przeszkadza, natomiast właśnie golfy, no nie wiem dlaczego się tak to dzieje. Szukam metki z rozmiarem. Bardzo prawdopodobne jest to, że jest on w rozmiarze M, dlatego że takie swetry ja z reguły zamawiam w większych rozmiarach. Dobra, ja już go na siebie zakładam, zaraz zobaczymy, jak on będzie wyglądał do tych spodni. Jest jeszcze następny powód, reason, dlaczego nie lubię nosić golfów, bo one się, słuchajcie, upierdzielają od makijażu, tego zdążyłam założyć. I już widzę, że pozostawiłam na nim make-up i w ogóle zawsze trzymam tak, słuchajcie, sztywno szyję właśnie, bo boję się, że zaraz go ubrudzę. Nie wiem, jaki to jest, słuchajcie, materiał, bo z jakiegoś powodu nie mam metki. Nie wiem, o co chodzi z tymi metkami, czemu w większości tych ciuchów one są wycięte. Ogólnie bardzo fajny, taki nawet fajnie wygląda do tych spodni, no niekoniecznie do tych butów. Szału jakiegoś wielkiego nie ma, golf jak golf, ale taki całkiem przyzwoity, no mówię, dość ładnie wygląda. Zobaczcie, jest taki długawy, tutaj on jest troszkę zwężany przy dole. Plus za kolor, dlatego że jeśli chodzi o kolor, to naprawdę mi się podoba. I tutaj już nie mam żadnych ciuchów, w sumie mam tu jeszcze jedną rzecz. Jest to sukienka, ona mi przyszła już przed świętami. Ja, słuchajcie, dostałam dwie paczki, najpierw mi przyszła paczka jedna, potem mi przyszła paczka druga. Nie wiem, dlaczego to nie było wysłane razem, może było wysłane z dwóch innych magazynów. Przepiękna sukienka, ona była dość droga, ale ja nie będę jej teraz na siebie zakładać, dlatego że ja już ją miałam ubraną, mogliście widzieć ją na moim Instagramie, jeżeli nie jesteście na moim Instagramie jeszcze, do czego zapraszam, albo po prostu go nie posiadacie, tutaj zaraz Wam wstawię zdjęcie. Dodawałam też ją na mojego TikToka, którego mam w sumie od niedawna, zostawię Wam link w komentarzu. Tak ona, słuchajcie, wyglądała, jest naprawdę bardzo, bardzo ładna, mogę Wam serdecznie tą sukienkę polecić. Tutaj przy rękawkach ma guziczki, jest ona taka marszczona, więc prześlicznie układa się tutaj w talii, jak i również w pupie. No na teraz, no to taka nie bardzo jest ta sukienka, natomiast ja ją właśnie miałam ubraną na święta i wyglądała przepięknie. To była już w sumie ostatnia rzecz, jeżeli chodzi o ciuchy i teraz mam rzeczy na siłownię. Mam tutaj trzy komplety i już je Wam pokazuję.
Zacznę od tego, ten mi się najbardziej podoba, dlatego że jest w takim fajnym baby blue kolorze. Ja bardzo lubię komplety, jak one mają długi rękaw, nie wiem dlaczego, jakoś wtedy się bardziej komfortowo czuję. Ogólnie ostatnio, nie wiem czy zauważyliście, ale dziewczyny noszą takie tego komplety niekoniecznie na siłownię, noszą je po prostu na co dzień. Do tego adidasy, jakieś, wiecie, skarpetki wciągnięte na leginsy, płaszcz czy też kurtka, czapka i naprawdę tworzy się z tego mega fajna stylówka. Co mi się w nim podobało, to jest dekolt, dlatego że to jest dekolt w karo. Przy małym biuście, tak jak mój, takie dekolty sprawdzają się najlepiej. Ma on tutaj dziurkę na palec, a więc rękawy nie będą nam się podciągać. Jest on w rozmiarze S. Ja wszystkie te komplety zamówiłam sobie zresztą jak większość tych rzeczy w rozmiarze S, dlatego że to jest po prostu rozmiar, który ja na co dzień noszę. No bardzo zbliżony, słuchajcie, jest do kompletów. Wszystkie te komplety są bardzo zbliżone do tych kompletów z Gymsharka. Wydaje mi się, że większość tych chińskich właśnie sklepów wzoruje się na Gymsharku, dlatego że jest to po prostu najbardziej popularna firma, czy też jedna z popularniejszych, jeśli chodzi właśnie o rzeczy na siłownię. Dobra, ja już nie będę gadać, tylko go na siebie zakładam i zaraz zobaczymy, jak on wygląda. Tutaj co ja mogę dużo powiedzieć, no tak jak same widzicie, ten komplecik jest naprawdę przepiękny, ale słuchajcie, my nie chodzimy na siłownię, żeby dobrze wyglądać, to znaczy, wiecie, dobrze jest dobrze wyglądać, ale jeśli chodzi o siłownię, najważniejsza jest wygoda i jest on mega wygodny, naprawdę bardzo fajnie kompresuje tutaj brzuszek, no jest mega, mega podobny do tych kompletów z Gymsharka, a mówię to dlatego, że sama kilka posiadam i no wow. Zobaczcie, jak on się fajnie układa. Idealny, jeśli chodzi o długość, z wysokim stanem. Ten top, i wiecie co, no ja ten top bym spokojnie założyła też do jakichś jeansów i w sumie na co dzień też bym mogła dziś w nim sobie śmignąć, bo naprawdę mega mi się podoba. Kolor jest również przepiękny. Jeśli chodzi o mnie, te ceny są naprawdę bardzo przyzwoite i tak jak mówię, ja już wcześniej zamawiałam od nich rzeczy na siłownię, możecie sobie obejrzeć mój filmik, były one też mega fajne, dlatego no mogę Wam z całego serca polecić. Ja, jeżeli coś jest niefajnego, to bym tego, słuchajcie, nie poleciła. Nic nie prześwituje, zobaczcie, ja mam pod spodem czarną bieliznę, zobaczcie, mam czarny stanik, mega, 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 nic nie trzeba naprawdę tutaj mówić, wystarczy tak naprawdę popatrzeć. Dobra, już Wam pokazuję drugi. Ok, ten komplecik jest w takim bardzo bladym, różowym kolorze i on jest troszkę tak jakby zmieszany z kremowym, z takim beżowym bardziej u góry. On jest również z wysokim stanem i do tego jest top. Ponownie jest tu długi rękaw, też ma tutaj dziurkę na palec, tyle że ten dekolt już jest pod szyję, nie jest wycięty. Ogólnie też wygląda całkiem fajnie, zaraz zobaczymy, czy też tak fajnie będzie wyglądał ubrany. Jest to również rozmiar S. W tym przypadku, tak jak możecie zauważyć, materiał jest inny. Tamten był grubszy, bardziej taki mięsisty. Ten jest cieńszy, jest on taki bardziej, słuchajcie, przepuszczający powietrze i nic tak naprawdę tutaj mu nie dolega. Tutaj, jak możecie zobaczyć, prześwitują mi gacie, ale to dlatego, że one są czarne i po prostu w tym przypadku trzeba by było założyć bieliznę jakąś po prostu jasną, kremową. Na pewno jak założycie taką bieliznę, to zupełnie inaczej to będzie wyglądać. Ja jak dla Was mierzę stroje na siłowni, ja zawsze lubię mieć czarną bieliznę, dlatego że wtedy właśnie widać, czy coś prześwituje, czy nie. Ogólnie też jest fajny, ale tamten chyba podobał mi się bardziej. Ten też fajnie się układa. Ogólnie wygląda bardzo ładnie, ale ja jednak wolę, jak rzeczy są takie bardziej jednolite, jak tamten. Tutaj chyba się za dużo trochę na tym dzieje i nie do końca jest to, słuchajcie, po prostu w moim stylu. Kolor mi się podoba, ale wywaliłabym po prostu tutaj te wszystkie przejścia. Jeżeli wy lubicie, to oczywiście mogę Wam go również polecić. I ten kupiłam nie do końca na siłownię, dlatego że są tutaj kolażówki, czyli krótkie spodenki. I to jest, słuchajcie, ten materiał, który nam niby ma uwydatnić tak tą pupę, wiecie, jak dziewczyny zakładają, to automatycznie mają piękne brzoskwinki. Nie wydaje mi się, że to zależy tak naprawdę od materiału. Większość tych dziewczyn, które pozuje po prostu w takich strojach, ma no sztuczne pupy. Właśnie, co ja gadam? Chodzi o to, że ja go sobie kupiłam, do czego ja zmierzam, żeby go po prostu nosić na co dzień. Ja go będę nosiła do jakiejś marynarki. Ja też tu sobie taką marynarkę przyniosłam, ale mogłam sobie wziąć w innym kolorze, przyniosłam sobie czarną, ale pokażę Wam, jak to będzie wyglądało do czarnej. I tutaj jest, zobaczcie, ta bluzeczka na ekspres z długim rękawem. Czy ona ma tutaj dziurki na palce? Nie ma, nie posiada. I właśnie do tego te kolażówki. Kolażówki ja, słuchajcie, uwielbiam, bardzo dużo noszę w wakacje. On jest również w rozmiarze S, jestem mega ciekawa, jak będzie wyglądał. Ja w sumie do niego sobie, słuchajcie, przymierzę buty, bo mam też tutaj buty. Buty. Ogólnie buty bardzo fajne, już tak jak widzicie otwierałam. Nie podoba mi się zapakowanie, nie mają żadnego pudełka ani nic, a były dość drogie. A więc jak one do mnie przyszły, to byłam trochę, wiecie, zaszokowana, dlatego że no za taką cenę to przynajmniej mogli, wiecie, wsadzić je w pudełko. Co mi się w nich spodobało, to jest to, że ja mam bardzo podobne buty z Pretty Little Thing, nie wiem po co mi następna para, ale wiecie, my baby tak mamy, że po prostu skupujemy. Co mi się w tych butach spodobało, to jest to, że tutaj, zobaczcie, one są do kostki skórzane, natomiast ta góra jest materiałowa. Góra jest materiałowa, tutaj z boku mają ekspres. Nie wiem, czy to nie będzie się zsuwać. Jeżeli ktoś będzie miał chudszą nogę, to bardzo prawdopodobne, że to będzie się zsuwać. Nie wiadomo, czy to się będzie dobrze trzymać, wiecie, przy chodzeniu. Naprawdę bym tego nie zniosła, jeżeli, wiecie, przy chodzeniu to by się opuszczało. Zaraz zobaczymy, jaką to ma przyczepność. Ogólnie bardzo fajnie wyglądały, dlatego też je wzięłam. Zaraz się właśnie sobie założę do tego kompleciku i do tego właśnie ten blazer i się Wam pokażę, jaką ja mam trochę wizję na to, dlatego że tak jak mówię, no Takie stroje na siłownię, one nie zawsze muszą być do końca na siłownię. W sumie mogłam do tego sobie przynieść jakiś inny kolor tego, dlatego że tak trochę wyszło ciemno pogrzebowo, ale wiecie co, ja bardzo lubię czarny. Czarny jest bardzo takim classy kolorem i zawsze jak ubierzemy czarny, to będziemy wyglądać dobrze. I teraz tak, zacznę od tych butów, tak jak myślałam, będzie się ten materiał ściągać, już widać, zobaczcie, on tutaj po prostu, no nieładnie wygląda. Jestem zawiedziona bardzo tymi butami, dlatego że no, jeśli chodzi o cenę, mówię, były one no dość drogie. No niestety nie będę mogła ich nosić, dlatego że ja to wiem, że wyjdę gdzieś kawałek, przejdę się i to zaraz mi spadnie. Jeszcze dodatkowo ten but ma troszkę ciaśniejszą tą gumę niż ten. A więc buty ogólnie wyglądają spoko, tak jak możecie zauważyć, prezentują się fajnie, a więc słuchajcie, do jakiegoś zdjęcia na pewno się sprawdzą, no ale no nie po to kupujemy buty, żeby robić zdjęcia, tylko żeby w nich chodzić. Jeśli chodzi o rozmiar, jest to 40 i jest dobry, nie są praktyczne na pewno. Jeśli chodzi o ten komplet, jest naprawdę zajefajny, bardzo mi się podoba, te spodenki są dość krótkie, ale wiecie co, dobrze, że ja może sobie w sumie, poczekajcie, może najpierw wam się pokażę w tej marynarce. Mam nadzieję, że wy też widzicie tą wizję, o którą mi chodziło. Tak jak mówię, do innego koloru pewnie by to lepiej wyglądało. Zobaczcie, mam tutaj maseczkę. Patrzcie, też czarna, wszystko na czarno, a więc u nas już od następnego tygodnia nie trzeba maseczek nosić, a więc luz blues, nie wiem jak w Polsce. Dobra, ściągam ten blazer. I zobaczcie, ten komplet ogólnie jest mega fajny. Naprawdę bardzo mi się podoba. Jeśli chodzi o te spodenki, tak jak zaczęłam mówić, dobrze, że ta gumka przy dole nie jest ciasna, dlatego że jak ona by była za ciasna, to by nam taką szynę tutaj, słuchajcie, robiła, by nam bardzo obciskała tą nogę i po prostu niefajnie by to wyglądało. Czy one dają nam efekt mega pupy? No nie wiem, no pupa jak pupa, no. Wiecie, każdy ma inną, wiadomo, no nie możemy za bardzo na to liczyć, że leginsy, nie wiem, stworzą nam jakieś cuda, dlatego że tylko ciężka praca na siłce da nam fajny tyłek. Albo po prostu genetyka. Top też bardzo fajny, na pewno będę go nosić do jakichś jeanów. Mega wygodny, zobaczcie, mam zapięty pod szyję i nawet mnie za specjalnie nie dusi. Super się sprawdzi na wakacje, bardzo fajnie też wygląda. No jeśli chodzi o te trzy komplety, powiedziałabym, że jest to jeden z moich ulubionych, ale niestety tego na siłownię nie będę nosić, a więc jeżeli miałabym wybrać faworyta, taki na co dzień to jest ten, a na siłkę ten niebieski, ale tak jak mówię, słuchajcie, wejdźcie sobie do nich na stronę i popatrzcie, bo naprawdę można wyczaić bardzo fajne rzeczy. Ponownie przypominam o moim kodzie zniżkowym, jest to Monika15, daję Wam tu 15% na wszystkie rzeczy, które znajdują się na stronie. I to by niestety było już na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, to zapraszam do subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie. Zapraszam też na mój Instagram. Ja już się widzę z Wami w następnym filmiku i będzie tu, słuchajcie, lumpeks albo vlog, ale chyba lumpeks. Trzymajcie się ciepło. Pa!